I witam wszystkich bardzo serdecznie w czwartym odcinku z serii Let's Play Tomb Raider Anniversary. Przed nami kolejny poziom. Tym razem będzie to poziom Grobowiec Qualopeca i jest to ostatni poziom już z Peru. A w tym poziomie mamy do zebrania dwa artefakty i jest to w sumie bardzo krótki poziom. A można go długością wręcz przyrównać do Wilka Bamby, może minimalnie dłuższy od Wilka Bamby. E, dobrze, no i przechodzimy sobie. Tak, jest tutaj również parę nawiązań do e, jakby tego poziomu z Tomb Raider jeden, ale w Tomb Raider jeden tak ładna muzyczka. Mimo wszystko w Tomb Raider jeden mam wrażenie, że ten poziom był bardziej um, rozbudowany niż tu. I trochę więcej czasu jednak zajmował. Tak, mamy niby prostą drogę, aczkolwiek to pułapka, kto by się spodziewał. Jest wielka kula, która na nas spada i zaraz za tą kulą zamknęły się trzy bramki, które musimy najpierw otworzyć, zanim dostaniemy się tam. No więc teraz czeka nas w zasadzie to. Okej, dobra. Dostajmy się najpierw na dół, ponieważ w tym dole będzie się działa większość rzeczy. Mm, musimy sobie utworzyć drogę do... Tak, tajemnicza muzyka. A, ten dźwięk jest w ogóle mega creepy, jak na, <laughs> jak na Tomb Raidera. E, tak, te znaczki nad salami również zostały przeniesione praktycznie chyba jeden do jeden z jedynki. E, a ja sobie teraz zrobię drogę powrotną, bo Lara nie doskoczy do tej krawędzi. Mogła z niej zeskoczyć, ale nie wskoczy z powrotem bez jakiegoś podwyższenia. Więc to tak, żebyśmy mieli drogę powrotną. Dobra. Okej, jak widzicie, takie jasne miejsca mamy na ziemi i to nam sugeruje, um, gdzie powinniśmy ustawić te platformy wysokie. A więc ja już to zrobię. Tutaj jest numer jeden, mniej więcej. A ja zawsze się sugeruję tymi plamami w podłodze i, i jakoś to tam funkcjonuje. Um, Laro? Czy to się zblokowało? Będę przeszczęśliwa, jeżeli to się zablokowało. Um. Hmm. Czemu ja nie mogę tego przesunąć?
Ach, bo to jest jeszcze ten... A dobra, dobra, przepraszam. <laughs> Boże, już myślałam, że jakiegoś buga, a ja po prostu chciałam wszystko zrobić za wcześnie. Za wcześnie. <laughs> Dobra, Boże, ale wiecie, jak się już przestraszyłam, że jakiegoś buga mam, a to nie, jeszcze po prostu nie rozwaliłam do końca podłogi. Mm, I mam tą drugą platformę zablokowaną, ale dobra, teraz to sobie w takim razie idziemy zrobić tą sprawę, załatwić. Tak, pójdziemy tutaj. E, załatwimy sobie sprawę z pierwszą bramką oraz e, no, rozwalimy sobie resztę podłogi, żeby móc wydobyć ten drugi słupek. Okidoki. Dobra, tutaj zestrzeliwujemy to piękne coś. No, to nam rozwaliło to do reszty. E, dobra, a ja się przenoszę do dźwigni, jak widzicie, jest przed nami. W jedynce każdy z tych, um, każda z tych bramek otwierało się, widzicie, tu mamy ten znaczek też, za pomocą jakiejś zagadki, która była w pomieszczeniu. A tutaj ta dźwignia w ogóle jest tak o sobie, luzem, bez żadnego pomieszczenia. No i dobra, pierwszą bramkę mamy, słuchajcie, załatwioną, mm, więc już się tym nie będziemy przejmować. Dobra, no i sobie zejdziemy jakoś na dół, myślę, tak w miarę sensownie. Dobra, jestem na maksa z, z ten. Okej, dobra. No i sobie zejdziemy tutaj, tędy znowu. No ja nie chcę Larze zabierać życia. W czasówkach będę się spieszyć. Nauczę się też, też jakichś tam skrótów, które mi ułatwią grę. Tymczasem ten poziom jest i tak krótki, więc ja nie mam sensu, nie mam sensu, <laughs> nie ma sensu, żebym leciała w tym poziomie na łeb, na szyję i nie wiadomo, co tutaj w ogóle wymyślała. Żeby jak najszybciej przejść ten poziom, bo po co? Nie muszę wcale tak robić. Dobrze, no i już mam na swoich miejscach te bloki ustawione, więc teraz się zabieramy za w takim razie odwiedzenie tych pomieszczeń, aby odblokować pozostałe dwie bramki. Dobrze, e, zaczniemy może od tej strony w sumie. Wow, ale cię przyciąg... Boże, strasznie cię <laughs> przyciągnęło. Ale nie będę narzekać, lepsze to niż jakbyś mi miała nie doskoczyć tutaj, broń cię, Panie Boże. Dobra, zrobimy sobie taki myk, słuchajcie. O, proszę bardzo. No i pięknie doskoczyła. Żadnych problemów, to mi się podoba. Tak, tutaj będzie trochę strzałek dla, nie wiem, dla kontrastu. W jedynce mieliśmy dużo kolców. Tu kolców nie ma. Tu są strzałki.
Tak. Jakby y, tutaj można było na przykład przejść dołem, żeby tych strzałek w ogóle uniknąć, ale to nie jest y, konieczne. O, o, możecie spokojnie sobie skakać, jak wam się żywnie podoba. I jest naprawdę bardzo mała szansa, że, że któraś z tych strzałek was dziabnie czy coś. Także nie trzeba się stresować nad tym naprawdę, mówię wam szczerze. Dobrze, zabieramy apteczkę, skoro nam je dają, tak pod nogi nam rzucają, to czemu by nie skorzystać? Tutaj od razu mamy drugą apteczkę. Łoki, dobra, no i przechodzimy przez kolejne jakieś tam strzałki, które mają nam niby utrudnić życie. A to nic nie jest jakiegoś mega trudnego. Wszystko da się przejść. O, albo się nie da. Widzicie, jak mi połowę życia pięknie zabrały <laughs> strzałki? Aj, dobra. Nieważne. Damy radę. Dobra, tutaj... Um, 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 tu nie ma sekretu jeszcze. Jeszcze nie tu jest sekret. To jest w sumie to krótsze pomieszczenie. To drugie jest troszkę dłuższe. Dobra, siupaj Lara, siupaj. Aj, dobra, muszę się przesunąć, bo ja już wolę stracić tą sekundę na przesunięciu się jednak, niż jakby mi ona miała tutaj, nie wiem, nie doskoczyć, musiałabym wchodzić od nowa. No to już by było, no, mhm, fajnie. <laughs> Już to by było bardziej chyba wkurzające. Dobra. Zabieramy się. Okej, i trzecia bramka się otworzyła. Dobra. No i w takim razie teraz się wracamy. Tak, tutaj się... O nie, wziąłem apteczkę, ale małą chyba. Dobra, nieważne. <laughs> Ja wiedziałam, że te przyciski na padzie mi się będą mylić. Och. Nienawidzę siebie za to. Aha, fajnie w ogóle. Mnie zjadło to. A to będzie raptor. Halo? Albo i nie? A dobra, nie ma go. Dobra, niech mnie to zabije. <laughs> Bo ja nie chcę używać apteczki. Oj, mam osiemnaście, dalej mam. No i ja się cieszę. I, i co? I nieważne. Dobra, ja to przejdę już nie na pałę może, Boże. Dobra. Już przestanę, bo te strzałki tutaj naprawdę są, no, powiedzmy, hardkorowe. O, na trudnym tak. No i mamy te wahadełka cudowne. One były też w jedynce, tylko takie bardziej... Jezus Maria, dobra. <laughs> Myślałam, że nie przeskoczę tego. Dobra. Dawać mi raptora. No, mam tylko pistolsy. Uuu, panie, panie. A, bo ja wpadnę w te... No i fajnie. Żeś mi... No wiesz co? Żeś mi tam w te pułapki mnie wplątał. Boże, coś mi nie idzie dzisiaj to granie. Aj, Boże, sierotą być to mną być. No, jeszcze się złapałaś krzywo w ogóle. Ty mnie dzisiaj nie lubisz, kobieto. A to jest taki prosty poziom. Czuję się urażona.
Dobra, aż dołem przejdę. Na wszelki wypadek, bo ja dzisiaj mam jakiegoś pecha. A ja nie mam zamiaru używać apteczek w tej grze. Ja, mnie to za bardzo boli, jak widzę, jak ta ilość ich tam <laughs> spada na liczniku. Już wolę ją zabić, jak mam tak blisko checkpointa. Ja wiem, że jestem okrutna, ale trudno, no takie życie. Dobra, przynajmniej mamy pierwszą dźwignię z, z głowy. Eee, znaczy drugą w sumie już dźwignię, jakby nie patrzeć. Dobra, no i teraz sobie co zrobię? Eee, przejdziemy na drugą stronę chyba, nie? A, dobra, tylko jak to zrobić, żeby jej nie zabić tak w miarę szybko? Dobra, zrobimy inaczej. Sobie wejdę tutaj znowu na górę i sobie się zrzucę tutaj na dół. Dobra. Już myślałam, że tutaj stracisz życie, ale nie. Okej, to idziemy teraz na tą stronę, słuchajcie. Z tym, że ja tu potrzebuję drugiego tego, albo nie potrzebuję nawet tego drugiego. Czekajcie, zaraz to ogarniemy. Od razu checkpoint mi się załączył, jakże miło. Dobra, i teraz tak, Laro, przestań się blokować, łaski swej. Um, dobra, prze-, przepchniemy sobie ten drugi na tą stronę teraz. Żeby ona mi tu... O, prze-, kobieto! Ty mnie nie osłuchaj jak stęka, Jezu. Dobra, ja wiem, że to ciężkie jest i w ogóle bez przesady. Jezu, no chodź z tym, tym... Jesus. Tutaj, moja droga, tutaj. Dwa artefakty tak naprawdę będą teraz w tym pomieszczeniu, do którego wejdziemy. W dwóch różnych miejscach, ale jednak w jednym, w jednym pomieszczeniu. Dobra, powinno, y, powinno dać radę. Przynajmniej mam taką nadzieję, że już nie będę musiała się tutaj y, wracać i tego powtarzać. Dobra. Sprawdźmy to. Jak działa moja konstrukcja. Tak fajnie, że do tych platform ją też w sumie dosyć przyciąga. To ja nie wiem, czy ona tu doskoczy. Mogłam to bardziej przepchać do tego. O Boże, złapała się, ale tak nie miała wyciągniętych rączek i już się zestresowałam, no. Dobra. Znowu punkt kontrolny i teraz tu jest artefakt numer jeden w tym miejscu. Trzeba sobie zejść po tych krawędziach. I tu jest, jak widzicie, schowany, tak, że na pierwszy rzut oka jak tu zejdziemy, to nawet go nie widać w sumie. Więc taka ciekawa rzecz. Dobra, no i teraz co? No i teraz musimy sobie znowu przejść przez, przez strzałki. Jakoś dać tutaj sobie radę. Ale tutaj, no mówię, tym się za bardzo nie trzeba przejmować. A tak, ten drążek w sumie nie wiem do czego jest, nigdy go nie używałam, zawsze przechodziłam w, na tą stronę w ten sposób, jak wam teraz pokazałam, więc no nie wiem, tak do końca. Dobra, no i teraz to wygląda bajecznie, prawda? Nic prostszego, tylko podejść sobie do dźwigni. No, otóż nie. <laughs> Otóż, otóż nie. No właśnie. I jeszcze wilki, nie?
Oż ty, dziadu. Jeszcze będziesz na mnie skakał? No i dobra, tak, to jest takie bardzo exciting, nie? Że, <laughs> że spada w ogóle na nas. Um, znaczy spadamy w dół, od razu wilki na nas wyskakują i um, takie bardzo stresujące to jest. Pamiętam, że w jedynce też się rozwala podłoga, ale nie pamiętam, czy tam były na dole wilki, ale chyba też. Tak, to pokazuje wam, że mogę zrzucić skrzynkę, dotachać ją tu i wtedy przejść po tej krawędzi, po tym słupku, po tym słupku i dostać się tam. A prawda jest taka, że zaraz wam to pokażę, mam nadzieję, że mi się uda. To nie jest jakiś bug. Ona potrafi doskoczyć od razu do tej krawędzi, bez tego. I myślę, że już mi się to parę razy udało, tylko że mm, trzeba się dobrze ustawić, tylko że moja Lara jest jakaś <laughs> nie, nie teges. Dobra, ostatnia próba, jak nie, to przejdę po Bożemu, już nie będę wymyślać głupot. Ale to wiem, że się tak da i to nie jest... Um... Bo ja, ja już sobie sprawdzałam... Aha, fajnie. Dobra, ostatnia próba. <laughs> Do czasówek, wiecie, jak ja to będę z tymi czasówkami robić, bo już bardzo dawno nie ten i patrzyłam na walkthrough czasówkowe i widziałam, że tutaj gościu normalnie skoczył. Nie, no dobra, moja Lara coś jest upośledzona. Dobra, to zrobimy to po Bożemu. <laughs> Już nie chcę marnować czasu, bo już bym dawno tutaj weszła normalnym sposobem, ale będę musiała to przećwiczyć do czasówki, bo to jest zdecydowany skrót. Chciałam właśnie już teraz w grze sprawdzić, czy mi to wyjdzie, ale coś mi nie chce wyjść. Trudno. Czasówkę da się też przejść normalnie, bez skrótów, bo inaczej no, twórcy by raczej nie dali czegoś takiego, czego się nie da przejść, jakby korzystając ze wszystkich takich cech poziomu. O, na przykład omijając w ogóle połowę poziomu, no raczej by tak nie zrobili. Dobra, teraz udamy się po sekret. E, tutaj jest. Proszę bardzo. I mamy artefakt numer dwa. E, no i dobra, czy ty wrócisz na ten słup? Wrócisz, cudownie. <laughs> Przybałam, że nie. Dobra, i teraz yy, tak na wszelki się trochę bardziej przekręcę. Okej, do dźwigni. Tak, no i druga bramka została otworzona. Okej, no i właściwie się już wynosimy z tego pomieszczenia i kończymy ten poziom, bo tu już nam nic więcej nie pozostało, tylko przejść przez te odgrodzone już teraz drzwi. Więc w sumie fajnie. No i dobra. Przechodzimy. No i oczywiście będzie czekał standardowo na nas raptor z nikąd. Boże, czemu wzięłam apteczkę? Przecież ja oszaleję. Nie ta... O, no dobra, już daruję tą jedną. Przyciski mi się mylą na padzie, cholera jasna. Halo, chodź tu. Wkurzaj się.
Wow, wow, nie wyrzucaj mnie z poziomu, nie wyrzucaj. Boże, Boże, się stresowałam. Ja już widziałam. Tak, teraz syczy nam na dole raptor, ale spokojnie. Jakbyśmy nie wzięli artefaktu yy, wcześniej, to byśmy musieli teraz się użerać z tym dziadem, który się nagle zrespił magicznie na dole. Cicho tam. Ale teraz nie musimy, więc... No, no nie musimy w ogóle. <laughs> Gdyż... No... co? A gdyż no wzięliśmy go za pierwszym tutaj podejściem, jak go jeszcze nie było. Więc nie musimy się nim w ogóle przejmować. Niech on tam sobie żyje. Chociaż nie wiem, jak się rozmnoży. Nie ma za bardzo kogo. Więc nie przedłuży gatunku dinozaurów. A szkoda. Dobra, my tymczasem no już idziemy tam, gdzie powinniśmy, czyli do tytułowego grobowca. I zobaczymy, co nas tam czeka.
Here sits the god King Qualopec, one of the Triumvirate, keepers of the three pieces of the Scion, diviners of its knowledge, sacred rulers of Atlantis.
Tak, ożyło mu się. A szkoda, bo mogłaby być yy, walka z bossem. W sensie, gdybyśmy tutaj... Yy, gdyby się wszystko nie zaczęło zawalać, kiedy Lara wzięła Scion ze sobą. Że wszystko się trzęsie. Jeszcze mam wibrację na padzie, to już w ogóle wszystko mi się trzęsie. Pad też. Dobra, uciekamy stąd. Uciekamy. Tak, tu też jest raptor. A nie, to, to może tamten się rozmnoży jeszcze, słuchajcie. <laughs> Będzie miał szansę, może jakoś się spotkają, słuchajcie. Boże, ja tak nie lubię, jak to się trzęsie. Ja po prostu dostaję kociokwiku przed oczami w tym momencie. Ale uciekamy, wracamy do doliny. Wow. Wszystko się sypie z sufitu. Tak na Larę w jedynce w ogóle mogły spaść skały i zabić ją, <laughs> jak to się wszystko trzęsło. Tutaj tak nie ma.
I'd love to join you, but I forgot my trunks.
Why am I not surprised?
You got your job, I got mine. I'll take it from here.
I hope Natla sent you here with more than that shotgun.
Don't sweat it, kitten. I prefer a more hands-on approach.
This is only one piece of the Scion. Where's the rest of it?
Give me a minute. I'm thinking. Whoa. Makes no difference to me. Pierre's probably already found his piece.
Pierre Dupont. Where?
Now that I don't know.
All right. I'm convinced.
Damn. You really had me going there. Looks like our girls pulled it off.
Of course she has. Now it's up to you.
Not that I'm complaining, boss, but what makes you so sure she's not gonna bring it back herself?
Lara would never part with the Scion. She's far too obsessed with it, just like her father. Ah, Monsieur Dupont. You have something to report?
Good news, madame. Your information was correct. I have located my piece of the Scion. Voila! It is buried under a place called
Saint Francis Folly.
Okej. Um, udało nam się ukończyć Peru. Tak wygląda właśnie menu statystyk, kiedy ukończymy misję w danej lokacji. Um, udało nam się zebrać oczywiście dwa artefakty z grobowca Qualopeka, a kolejnym celem naszej misji jest Grecja i właśnie świątynia świętego Franciszka. Um, tak, jak się okazało, Lara już zakończyła swoją krótką <laughs> współpracę z Natlą. Teraz będzie szukać Scionu na własną rękę, dla siebie, nie dla niej, gdyż przestało jej się to wszystko podobać, współpraca z Natlą. Nie ufa ona jej do końca i jej zamierzeniom, więc po prostu znajdzie Scion na własną rękę dla siebie, żeby uchronić go przed dostaniem się w niewłaściwe ręce. Dobrze, co odblokowaliśmy? Mnóstwo rzeczy za przejście całej lokacji na sto procent, w sensie ze wszystkimi relikwiami oraz artefaktami. Mianowicie biografię postaci, filmy, powtórz poziom, muzyka, galerie, komentarze. Ja się z wami żegnam. Do usłyszenia w kolejnych odcinek, odcinkach z serii Tomb Raider Anniversary. Um, zmienimy lokację na następny raz. Trzymajcie się, do usłyszenia i cześć.